Witaj. Większość z nas przychodzi na giełdę Forex po to, aby zarabiać pieniądze. Ale pieniądze są tak naprawdę środkiem na zdobycie czasu. Czasu na realizację przyjemności, marzeń, tego, co lubimy robić, gdy nie pracujemy. Czasu dla rodziny, dla znajomych, dla przyjaciół, ale też czasu umożliwiającego pracę z przyjemności, a nie z przymusu. Ja nazywam się Piotr Głowacki i w tym wideo będę chciał pokazać Ci, w jaki sposób zarabiać pieniądze i mieć więcej czasu. Zapraszam. Witaj w moim trading roomie. Ma on już ponad 5 lat. Składa się z podstawowych elementów potrzebnych inwestorowi, czyli tak naprawdę komputerów i łącza internetowego. Miałem tu dodatkowo jeszcze tablicę, gdzie rozpisane są wszystkie struktury, jeśli chodzi o falę Elliotta, ale tak naprawdę korzystam z kilku podstawowych, które powtarzają się na rynku. Wchodziłem w wiedzę bardzo głęboko, po czym okazało się, że tak naprawdę najlepsze są najprostsze systemy. Ten trading room powstał po hossie lat 2004-2007, kiedy dość łatwo się zarabiało na rynku. Wiele osób z sentymentem wspomina ten czas, ale jestem zdania, że aktualnie jest chyba nawet łatwiej zarabiać. Cały czas pojawiają się okazje inwestycyjne, jest łatwiejszy dostęp do narzędzi, do rynków i mając tylko odpowiednią metodę, można robić to naprawdę łatwo, bez dużego zaangażowania i efektywnie, co najważniejsze. Sam zaczynałem chyba jak duża część inwestorów. Pieniądze zaoszczędzone z wypłaty 5000 zł włożyłem w rachunek maklerski. Powiększyłem je jeszcze o kolejne 5000 pożyczone z banku na kredyt gotówkowy oprocentowany ponad 20%. I co zrobiłem? Poszedłem, zagrałem na kontraktach terminowych. Rynek bardzo szybko dał mi lekcję. W ciągu kilku dni straciłem połowę kapitału, 50%, 5000 zł. Ale to była bardzo ważna lekcja, bo dała mi kopniaka do nauki. Efektem było to, że w kolejnych latach, w przejściu tego procesu edukacji, zarabiałem już regularnie. Wyniki na pitach były naprawdę coraz ciekawsze. W kolejnym wideo może opowiem Wam, jak zarobiłem pół miliona złotych, ale też jak straciłem w jednej transakcji pół miliona złotych. Taka też bardzo ciekawa lekcja. I co ważne, teraz robię to zupełnie inaczej. Robię to w bardziej wyważony sposób. Nie ma już tych emocji, które były kiedyś. To inwestowanie jest spokojniejsze, bardziej rozsądne. I chyba o to chodzi. O to chodzi, żeby to było czymś normalnym, częścią dnia, żeby poświęcać na to jak najmniej czasu, a mieć z tego jak największe efekty. O to właśnie chodzi. Tak więc zapraszam może teraz na część praktyczną, w której pokażę, jak to można robić i zdradzę Wam sekret, tak naprawdę esencję metodologii Roberta Minera, którą się posługuję. Na początek mam do Was prośbę. Przeklikajcie analizy, które są na stronie infoinwestor.pl. Jest to źródło doskonałej wiedzy do tego, aby poznać metodologię Roberta Minera w praktyce. W kolejnym wideo zajmiemy się analizą poszczególnych zagrań, poszczególnych trade'ów, jak do nich doszło, jakie warunki musiały być spełnione, aby mogła zostać zawarta transakcja. Będziemy sobie omawiać te ciekawsze trade'y, które mogą posłużyć nam za wybrane przykłady. Natomiast teraz zajmiemy się omówieniem samej strategii. Dlaczego wskazuję i akcentuję ten element, że ona powinna być bardzo prosta? Dla mnie jest i myślę, że dla Was też taka może być. Składa się z czterech podstawowych elementów. Jest to momentum w podwójnej ramie czasowej, jest to struktura, ceny docelowe oraz czas, który w połączeniu z zarządzaniem pozycją stanowi ten czwarty element. Momentum w podwójnej ramie czasowej oznacza, że wykres dzienny pokazuje nam trend, a wykres godzinny służy do zajmowania pozycji na rynku. W tym momencie oglądamy wykres złoty, dolar do złotego, wykres dzienny. On pokazywał nam tutaj na szczycie zwrot w dół i okres gry na spadek i na wykresie godzinnym w tym czasie szukaliśmy okazji do zagrania na spadek. To zagranie nastąpiło i w okresie, gdy trend dzienny rósł, my staliśmy, że tak powiem, z boku po zamknięciu pozycji i czekaliśmy na kolejną okazję, kolejne zagranie w dół. Kiedy to rynek będzie na dziennym spadał, my na godzinnym szukaliśmy okazji do zajęcia pozycji na spadek i nastąpiło tu zagranie, gdzie mamy tą czerwoną linię. Kolejne elementy systemu to struktura. Najprostszym elementem struktury, od którego warto zacząć i na który najczęściej ja gram, to są korekty. Korekty ABC i zazwyczaj są to korekty proste. Jest to doskonały element do dołączenia do trendu. Korekty mogą być w górę w trendzie spadkowym, mogą być też korekty w dół w trendzie wzrostowym. Tego szukamy, korekt. I poziomy docelowe. Zazwyczaj w oparciu o liczby Fibonacciego wyznaczamy zasięgi dla korekt w oparciu o ich strukturę, wewnętrzne zależności. Ale to wszystko dostaniecie w analizie. Tak naprawdę podane, myślę, że w przystępny sposób, po to, abyście mogli podjąć tylko decyzję, czy grać, czy też nie. Jeśli macie z tym problem, proszę piszcie pod tym oto wideo komentarze i opisujcie to, z czym macie problem. Ja postaram się odpowiedzieć tak, aby też wszyscy inni na tym mogli skorzystać. A dla osób, które opiszą w najciekawszy sposób, ale może też najbardziej inspirujący sposób swoje problemy, czekają nagrody. W tych oto torbach czekają kurtki, czapki i podkładki Iron FX, naszego partnera. Kurtki bardzo ciekawe, kilka osób już je wygrało i mieliśmy bardzo ciekawy feedback odnośnie jakości. Także polecam i zapraszam. I na koniec jeszcze jedna informacja. Sedno strategii. To, co jest najważniejsze w niej, tak naprawdę mogło być podstawą, ale w połączeniu z innymi elementami najlepiej działa. Momentum w podwójnej ramie czasowej. To ono powoduje, że gramy zgodnie z rytmem rynku. Popatrzmy, ten ruch tutaj wyznacza nam właśnie rytm rynku. Jeśli jest to rynek walutowy, raczej w okresach dziennych mamy pokazany kierunek, w którym powinniśmy szukać okazji do gry. Jeśli tylko nie będziemy przekombinowywać, że tak powiem, jeśli będziemy szukać okazji w jednym określonym kierunku wskazywanym przez ten rytm dzienny trendu momentum, jestem w stanie Wam obiecać prawie, że będziecie wygrywać w większości przypadków z rynkiem. Z akcentem na większość, bo gdybyśmy cały czas wygrywali, albo bym obiecał, że będziemy cały czas wygrywać, byłoby to oczywiste kłamstwo. Niemniej statystyki zagrań pokazują, że te, które możecie obserwować na naszej stronie od początku 2013 roku, że zyski są naprawdę, naprawdę potężne. Także już teraz zapraszam na kolejne wideo, bardziej szczegółowe wideo, a w tym momencie już żegnam się z Wami. Do zobaczenia.